Tylko na kanale Z serca Pisane. Życiowa układanka. Poznaj losy trójki przyjaciół. Magdy, Witki i Jędrzeja.
W ostatnim odcinku dowiedzieliśmy się, że Jędrzej wygrał konkurs i jedzie do Norwegii. Magda będzie tęsknić. U Śmiałków odbywa się impreza z okazji przekazania warsztatu Madzi. Pani Renia próbuje się pogodzić z tym, że Magda ma nowego partnera. Towarzystwo rozsiadło się wygodnie gdzie bądź, co jakiś czas powracając do stołu po przegryzki. I jak to zwykle bywa, uczestnicy spotkania podzielili się na dwa obozy – mężczyzn i kobiet. To pan Mieczysław pierwszy odciągnął Miśka na bok. Ze szklaneczkami w dłoni poszli do kuchni i oparci o parapet rozmawiali cicho o swoich sprawach. Mam wieści z komisariatu, zaczął pan Mietek. Aż nie mogę się doczekać, mruknął młodszy z mężczyzn. Poszedłem i zapytałem wprost, czy do czegoś doszli. Okazało się, że mieli przez jakiś czas trop. To znaczy? Jędrzej, nie odrywając oczu od rozmówcy, upił niewielki łyk bursztynowego napoju. W tej chwili przyszło mu na myśl, że takiego koloru są właśnie oczy Mychy. Uśmiechnął się w duchu. Dostali cynk z głębi kraju i ostatnia wiadomość była taka, że widziano go na granicy niemiecko-polskiej. Fiu, fiu, uniósł brwi Jędrek. A no tak, on w listopadzie bodaj był w Reichu. Strasznie się wtedy pokłócił z Magdą, bo nie chciała z nim pojechać. Na cały miesiąc. Kręcił głową ojciec dziewczyny. Do dziś nie mogę pojąć, co też mu odbiło. Ja bym tam z nim nie był, ale Madzia wydawała się być szczęśliwa. Jak nie inna lalka, to kasa. Standard. Wzruszył ramionami Jędrzej. Nie wiem, ile panu powiedziała Magda. On się zadłużył po uszy. Ale wiadomo na co? Nie kupił mieszkania czy samochodu. Zmarszczył brwi gospodarz. Z tego, co się dowiedziałem, utopiła go jakaś inwestycja giełdowa. Poszedł na pewny zysk. No popatrz, trawił informację ojciec Mychy. No i nie wypaliło. Poniósł ogromną stratę, a ci, od których pożyczył, stracili wkrótce cierpliwość. Jego najlepszy kumpel wydzwaniał, zaczęły się pogróżki, obiecał mu pół warsztatu. Ale pojawiła się Witka i sprawa zaczęła się oddalać. Spłacił po części kumpla, jednak kasą od innych ludzi, już zupełnie innego pokroju niestety. Dopóki jego telefon był aktywny, mój informator był w stanie coś podsłuchać. Grozili mu na wszystkie sposoby, śmiercią, kalectwem, męczarniami. Podpalenie warsztatu to była czysta zemsta, tak myślę, bo nawet jeśli liczył na kasę z ubezpieczenia, to po pierwsze załatwiłaby tylko problem doraźnie i nie w całości, po drugie nikt przy zdrowych zmysłach nie oddałby mu kasy od tak, zwłaszcza że warsztat naprawdę trzeba było odnowić.
Nie powiedział ani słowa, zamyślił się pan Mieczysław. No nie, w dodatku ukradł Magdzie pieniądze. I to dużo, westchnął Misiek. Jeszcze zasugerował, że to Witka, bo tam nocowała. Szuja do końca, poderwał głowę rozmówca. Zgubiła go duma własna i pyszałkowatość. Gdyby powiedział na początku, nieważne, że go nie lubiłem, w jakimś stopniu starałbym się pomóc ze względu na Mychę. Ona też była gotowa mu dać pieniądze, ale ich już nie było. Nagle w stołowym rozbrzmiała muzyka. Oho, panie się chyba dobrze bawią, uśmiechnął się Mietek. Wracamy? Spytał przyjaciel dziewczyn. Tak. Panowie mieli déjà vu z warsztatu. Ramię w ramię weszli do pokoju i zobaczyli Magdę z Wicią tańcujące na środku. Śmiały się głośno i wygłupiały. Reniu, co ty im dałaś do jedzenia? Spytał małżonek. Jedzenie jest okej, to ten młody człowiek zrobił coś z winem. Uśmiechnęła się patrząc na Jędrzeja, a jego bardzo ucieszył ten żart. Może jest dla mnie jakaś nadzieja, pomyślał i pod wpływem impulsu podszedł do dziewczyn. Odbijany tusia! Rzucił w jej kierunku i przejął stery przy Madzi. Zaskoczona pozytywnie Witka zaczęła się wycofywać, kiedy wpadła na coś plecami. Na kogoś. To był pan Mieczysław. Przepraszam bardzo, zawołała, bo muzyka grała dość głośno. Ku jej całkowitemu zdumieniu szef poprosił ją do tańca. Dostałem pozwolenie od żony, to korzystam, zanim się rozmyśli. Roześmiał się, a partnerka taneczna mu zawtórowała. Po skończonej piosence wszyscy bardzo uradowani udali się na kanapę odpocząć. Mycha jednak nie mogła zbyt długo usiedzieć na miejscu. Niby to bez celu wstała i podeszła do okna. Zaśmiała się cicho, widząc spustoszenie w śniegu, jakie zrobili przy zabawie. Teraz wracała wzdłuż meblościanki, a jak zorientowała się, że towarzystwo zajęte jest rozmową, szybko włączyła ulubioną melodię rodziców. Ojciec poderwał głowę pierwszy. Mycha, co ty kombinujesz? Zapytał z błyskiem w oku. Nic, puściła mu oko córka. Reniu, na takie wyzwanie musisz odpowiedzieć. Wyciągnął rękę w stronę żony. Kobieta chwilę się broniła, ale w końcu uległa. U Magdy nie było zmiłuj, za marudzenie puściła im utwór od nowa. Kiedy para znalazła się na środku pokoju, Madzia bez krępacji zasiadła Miśkowi na kolanach. Kochają się, co? Zapytał ją Jędrzej. Tak, gorsze dni mają jak każdy, ale zawsze chciałam mieć taką relację z partnerem jak oni między sobą. Mówiąc, objęła go za szyję. Kolację z alkoholem i tańce? Myślę, że podołałbym. Roześmiał się i dmuchnął Magdzie w ucho. Ty jak coś powiesz. Zasłoniła mu usta ręką, ale dwie pary oczu patrzyły na siebie poważnie.
Wiesz o tym, że mamy szansę, powiedział, a ona czuła, jak jego wąsy łaskoczą ją w dłoń. Tak mówisz? Teraz patrzyła na niego nieśmiało. Bardziej wolę robić niż mówić. Odchylił głowę, a potem kłapnął zębami w stronę Mychy. Wszystko zależy od nas, a ja... Spojrzał jej w oczy. Ja jestem zdecydowany. Rumieniąc się, ukryła twarz w zagłębieniu jego szyi. Mysi się pogorszyło? Może trzeba ją zanieść na górę? Witka spytała zaczepnym tonem i pochyliła się w stronę przyjaciół. Tak uważasz? Misiek udawał, że wziął słowa Tusi na poważnie. Sprawdźmy. Przyłożył palce do żeber Magdy i zaczął ją łaskotać. Natychmiast zerwała się na nogi. Hej! Zawołała. Nie, Witka, wcale nie jest tak źle, orzekł Jędrzej, również wstając. Teraz wyciągnął dłoń do przyjaciółki. Nasza kolej, chodź. Już ja wam zapuszczę piosenkę. Mycha znalazła doskonałą formę zemsty. Jej rodzice usiedli przy stole i oglądali ze śmiechem, jak tamtych dwoje wygina się do twista. Jesteś okropna, zawołała Wicia. Chodź tu zaraz. Magda nie dała się prosić i wreszcie szaleli we trójkę. Kilka kieliszków wina później, rodzice Magdy też mieli swoje zapasy, Witce siedzącej na kanapie opadła głowa. Pani Renata bardzo się przejęła, sądziła, że dziewczynie coś się stało. Mietek tylko śmiał się pod nosem, a Jędrzej zrobił to, co zawsze. Wziął przyjaciółkę na ręce i kierowany przez Madzię zaniósł tam, gdzie trzeba. Magda i on mieli problem z szybkim powrotem na dół. Zebrało im się na czułości i to wcale nie byle jakie. Koło Witki mogłaby teraz chodzić orkiestra dęta, a i tak nie zareagowałaby. Na parterze pani Renia zerkała na schody z niepokojem. Mietek, może pójdę zobaczyć, czy wszystko w porządku? Spytała. Zapewniam cię, że na górze wszystko jest w porządku. Strzelił oczami w kierunku żony. Ale Mietek, Witka nie wyglądała dobrze. Może coś się stało i dlatego nie schodzą. Nie odpuszczała. Teraz już mężczyzna roześmiał się. Renia, jak chcesz, to idź, ale to twoja będzie wina, jak zostaniemy dziadkami. Oż ty już nagadasz, jakimi dziadkami? Obruszyła się kobieta. Nie wolno młodych straszyć, zaczną się jąkać. Uścisnął jej dłoń, szczerząc się. No idą, szepnęła kobieta z ulgą. A i owszem, tylko Mycha coś miała nie tak z bluzką, a konkretnie z guzikami. Jędrzej zresztą też. Rodzice przekazali sobie tylko porozumiewawcze spojrzenie i żadne z nich nie zdradziło się ze spostrzeżeniami. Już pora, będę się zbierał, orzekł Misiek. Jego spodnie zdążyły wyschnąć, więc już miał je na sobie. Bardzo dziękuję za wspaniałą gościnę, uścisnął dłoń gospodyni. Teraz wiem, skąd Magda ma dryg do podejmowania gości. Rozluźniony przez alkohol puścił oczko panu Mietkowi. Nam również było bardzo miło ciebie gościć, uśmiechnęła się pani Renia. Zapraszamy częściej. I to już było coś. Odprowadzę cię, powiedziała Mycha. Przy drzwiach ubrali się w kurtki i buty i cicho wyszli z domu.
Taksówka miała podjechać niebawem. Zamówili ją będąc na górze. Jesteś zadowolona? Spytał Misiek, zatrzymując się przy furtce i obejmując ukochaną w pasie. No pewnie. Pocałowała go krótko i oparła czoło na jego piersi. Jest mi z tobą naprawdę dobrze. Nie miała pojęcia, jak wiele emocji wzbudziły w nim te słowa. Mi z tobą też, Mysia, mi też, zdążył powiedzieć, po czym podjechał samochód z lokalnej korporacji taksówek. Do zobaczenia. Pochylił się i pocałował Madzie na pożegnanie. No pa. Poczekała, aż auto zniknęło za zakrętem i wróciła do domu. Teraz już będzie dobrze, pomyślała, zamykając za sobą drzwi. Nie obchodzi mnie to! W pomieszczeniu rozległ się twardy głos. Od czego cię tu mam? Jaka była umowa? Człowiek na linii gęsto się tłumaczył. Mam pod sobą ludzi, za których odpowiadam. Dało się znów słyszeć. Będę musiał się nawyginać, ale spróbuję ci załatwić jeden dzień zwłoki. Jeden, rozumiesz? Usłyszał niewyraźne potwierdzenie. Jeśli dostawa się opóźni, albo co gorsza nie dotrze, wyrzucę cię na zbity pysk. Zakończono połączenie. Paweł odrzucił telefon na sofę i przycisnął palce do skroni. Co za dzień! Wściekał się w duchu. Od jakiegoś czasu Sapiński mu podpadał, a teraz znowu to. Przez swoją opieszałość zawalił dostawę mikroprocesorów i firma może mieć przestój. Ostatnią rzecz, jakiej by chciał, to przymusowe urlopy. Ale żeby to był pierwszy raz. Może rzeczywiście niepotrzebnie go tu trzyma. Z drugiej jednak strony facet zna się na rzeczy i ciężko byłoby znaleźć kogoś szybko w jego miejsce. Mężczyzna zamknął oczy i założył ręce za głowę. Jak mi się marzy odpoczynek, powiedział cicho. Ale sam się pchałem na to stanowisko. Odszedł od okna i usiadł za biurkiem, opierając czoło na dłoniach. Pozwolił myślom odpłynąć bez kontroli. Na początku zobaczył coś jakby drzewa poruszane przez wiatr. Kolejny obraz to szosa wśród pól i już wiedział, że jest w domu. Matka mówiła coś do niego, a on słuchał, jakby to była ich ostatnia rozmowa. Duży Fiat. Teraz już nie było wątpliwości, co zobaczy dalej. Witka. Ale nie taka, jak ją widział ostatnio. Ta dawna, ta jego Wicia. Słyszał jej śmiech i czuł dłoń w swojej dłoni. Tego uczucia nigdy nie zapomni. Biegli przez łąkę, a wiatr rozwiewał jej włosy. Nagle zadzwonił telefon na biurku i Paweł poderwał głowę. Tak? Przytrzymał guzik interkomu. Księgowa, panie prezesie. Usłyszał i powstrzymał westchnienie. Poproś. Tego samego wieczoru Paweł zadzwonił do matki. Uzgodnił, że w weekend przyjedzie po Fiata. Kobieta bardzo się ucieszyła i obiecała zrobić jego ulubione danie, placek po węgiersku. Teraz już miał motywację do walki z resztą tygodnia.
Cześć, Remek! Mężczyźni przywitali się na misia. No hej, Paweł, jak droga? Wytrzęsło i strasznie się dłużyło, ale też był w tym jakiś relaks. Za kółkiem ciągle musisz wytężać uwagę, pociąg jedzie sam. Dziękuję, że po mnie wyjechałeś. Musiałbym zasuwać ze stacji pieszo. Nie ma za co. Zawsze dobrze zobaczyć przyjaciela. Uśmiechnął się rozmówca. To dokąd teraz? Do matki. To ruszajmy. Remek odwiózł Pawła do domu woźniców i wrócił do siebie. Szczerze mówiąc, był bardzo zaskoczony, w dodatku niemile. Towarzysz zmienił się od ich ostatniego widzenia. Zazwyczaj człowiek wesoły, pozytywnie nastawiony, teraz jakby poszarzały, zamyślający się w trakcie wypowiedzi. W pewnym sensie to zrozumiałe, całkiem niedawno stracił ojca. Ale w jego oczach nie było rozpaczy. To była rezygnacja. Te domysły martwiły Remka i postanowił sobie, że spróbuje dowiedzieć się, o co tu chodzi. Okazja nadarzyła się kolejnego dnia, kiedy przyjaciel podjechał na przegląd Fiata. Przed tak dużą trasą chciał mieć pewność, że wszystko gra. Jestem, powiedział, wysiadając z samochodu. No witaj, jak dziś spałeś? Zagadnął brat Witki. Kiepsko, nowe miejsce. Czy na pewno? Zastanawiał się Remek. Jeśli chcesz, zaprowadzę cię do domu na kawę. Matka na pewno chętnie z tobą porozmawia. Ale ja z nią nie, stwierdził w duchu przybyły. Nie mógł zapomnieć kobiecie przykrych słów wypowiedzianych do córki przed samym odjazdem. Zostanę, odpowiedział. Popatrzę, jak pracujesz. Chyba weszło ci to w krew, uśmiechnął się przez ramię towarzysz. Jedyną reakcją na to nawiązanie do sytuacji sprzed miesiąca był nikły uśmiech. Zdecydowanie Paweł nie był sobą. Jak ci się żyje w wielkim świecie? Ciągnął temat gospodarz. Bez zmian, firma łóżko, firma łóżko. Aż takie masz powodzenie? Zażartował Remek. Marzę o tym, żeby być w stanie normalnie spać. Nie odbił piłeczki rozmówca. Jak tylko zamknę oczy, zaczyna się karuzela myśli. Problemy w firmie? Mężczyzna podniósł maskę samochodu i sprawdzał poziom oleju w silniku. Były, są i będą, ale ostatnio to już przesadzają. Westchnął Paweł i zaczął krążyć po szopie. Uporczywie starał się wypchnąć z myśli Witkę. Wszystko, na co spojrzał, kojarzyło mu się z nią. Żałujesz? Czego? Że otworzyłem firmę? Trafił wzrokiem na koszulę w czerwoną kratę. Zacisnął dłoń, żeby jej nie dotknąć. Na przykład. Na chwilę zapadła cisza. Czasami mam dość odpowiedzialności, ale to mi przejdzie, bo lubię adrenalinę, ryzyko, bycie panem swego losu.
Obszedł samochód i usiadł na beczce, która była jego miejscem, gdy miał wartę przy Wici. Więc co się dzieje? Remek wytarł ręce w szmatę i stanął naprzeciw rozmówcy. Odpowiedzią było wzruszenie ramion. Źle sypiasz? Od jakiegoś czasu. Jesz regularnie? Bilans prowadzisz? Słaby uśmiech ze strony Pawła. Jak kiedy? A relaks? O czym my mówimy, ciągle pod telefonem. Seks? No mi możesz powiedzieć, zazwyczaj musiałeś się oganiać. Znudziły mnie puste panienki. Ty jesteś Paweł czy jakiś jego daleki kuzyn? Jak to znudziły? Tak to. Towarzysz wstał. Od Karo nie miałem nikogo i nie zamierzam mieć. Remek nie wierzył własnym uszom. Nie dasz rady, przywykłeś, stwierdził, nie spuszczając oczu z rozmówcy. Muszę odpocząć. Zaczął mówić, ale nie dokończył, bo mu przerwano. Od tego? W imię czego? Paweł sapnął. Już ci mówiłem, znudziły mnie, każda jest taka sama. Są młode, ładne, chętne, wyliczał na palcach mechanik. Nie dają ukojenia, wyrzucił nagle z siebie przyjaciel. Mógłbym być kwadratowy i z jednym okiem. Żadna nie chce mnie dla mnie, tylko dla mojego portfela. Tu cię boli, pomyślał Remek. No to zróbmy test. Czemu zaczęło ci to przeszkadzać? Nie wiedziałeś, że tak będzie? Jesteś bez serca, zawołał Paweł, gromiąc go wzrokiem. Ja? Sądzisz, że nie mam uczuć, że zależy mi tylko na kolejnym zaliczeniu? Spuścił głowę. Mam ich wszystkich po dziurki w nosie. Pusty śmiech na zawołanie, puste oczy rzekomo na mnie patrzące. Zero naturalności. Każdy gest obliczony na efekt. Rude, czarne, blond, wysokie, niskie, z małym, z dużym biustem. Inne, a takie same. Żadna z nich nie dorasta do pięt... Zaciął się wzburzony. Wici? Spytał cicho gospodarz. Paweł wybiegł na zewnątrz. Tak, tak, do cholery, masz rację, Wici! Huczało mu w głowie, a nogi same niosły pod ich drzewo. Wkrótce oparł dłonie na pniu. Przypomniało mu się, jak płakała tu ostatnio. Tak bardzo chciał ją pocieszyć. Matka nie traktowała jej dobrze. Nieustanne docinki. Wicia, szepnął i chwytając kamień, rzucił go w pole. Paweł? Usłyszał za sobą głos Remka. Powiedz mi! Odwrócił się szybko i spojrzał przybyłemu w oczy, a wzrok miał płonący. Powiedz mi, gdzie ona pracuje. Nie chcę wiedzieć, gdzie mieszka. Chcę, chcę tylko zobaczyć z daleka, jak się miewa i jak jej się wiedzie. Patrzył już gdzieś w dal. Brat Witki był kompletnie zaskoczony takim obrotem sprawy. Nie sądził, że kwestia jest tak poważna. Takie zachowanie zupełnie nie pasowało do znajomego sprzed lat. Paweł, moja siostra to nie jest zabawka, zmarszczył brwi. Odpuść. Mam potąd zabawek, machnął ręką gdzieś nad głową. Nie!
Remek odwrócił się i zaczął odchodzić. Cofnięto go za ramię. Tylko nazwisko właściciela, proszę. Paweł, nie, drugi raz jej tego nie zrobisz. Mierzyli się wzrokiem. Nie zrobię. Ile razy mam powtarzać, że żałuję? Jak mam udowodnić, że nie jestem taki jak kiedyś? Co mam zrobić? Powiedz, to zrobię. Do licha, przecież mam jej numer, mógłbym dzwonić dniami i nocami. A dzwonisz? Nie próbuję, ona mnie nie chce. To sam sobie odpowiedziałeś. Czego od niej chcesz? Remek postąpił do przodu, a ręce zaczynały go świerzbić. Sądzisz, że poleci na wielkiego pana? Nie poleci. Jest przecież zajęta, a ja tylko chcę... Jasne, tylko popatrzeć. Zdenerwował się brat Witki. Miłosierny Samarytanin, moja siostra to nie antydepresant. Trzymaj się od niej z dala. Nie. Padła spokojna odpowiedź. Co powiedziałeś? Rozmówca pochylił nieco głowę. Paweł doskoczył do niego, chwycił jego pięści w dłoni i przycisnął do swojej twarzy. Uderz mnie! Zawołał. Uderz! Zwariowałeś! Remek próbował cofnąć dłonie. Chciałeś to zrobić wtedy, zrób teraz, no już! Przestań, nie będę cię bił! Zasłużyłem, pamiętasz? Zakochała się we mnie, oddała mi wszystko, co miała najcenniejszego. Korzystałem z tego na wszelkie sposoby. Zabawiłem się nią. Umyślnie prowokował przyjaciela. Jej piękne oczy świata poza mną nie widziały, a ja wybrałem świat. To były boskie wakacje, takie jak jej uległe ciało. Żadna inna potem nie uraczyła mnie takimi sztuczkami jak Witka. Nie waż się wymawiać jej imienia, dupku! Zawołał Remek i jednym ciosem posłał Pawła na ziemię. Na chwilę czas się zatrzymał. Obrońca Wici dyszał, a Paweł wycierał rękawem krew z nosa. Nagle zaczął się cicho śmiać. I głośniej. Pogięło cię całkiem, szepnął Remek. Tak, pogięło, zgodził się tamten. Nazwisko. Nie odpuścisz. Znajdę ją, choćbym miał sprawdzić każdy jeden warsztat w Poznaniu. Leżąc na ziemi, podpierał się na łokciach. Remek spojrzał w ziemię i zakołysał się na piętach. Śmiałek, powiedział w końcu i zaczął odchodzić. No pewnie, że śmiałek i dopnę swego. Wstał na nogi przyjaciel. Śmiałek to nazwisko, kretynie, rzucił przez ramię brat Witki. Jutro przyjdź po Fiata. Yes! Krzyknął tamten i podskoczył, szeroko się uśmiechając. Jędrzej zetrze cię na pył, usłyszał jeszcze Paweł i skierował się do głównej drogi. Koniec odcinka czterdziestego. Paweł, niesiony falą optymizmu, zajedzie na warsztat i zobaczy coś, co go mocno wzburzy. Postanowi działać natychmiast. W obliczu tych wydarzeń związek Magdy i Jędrzeja przejdzie próbę ognia. Czyżby doszło do czegoś, czego Madzia nie będzie w stanie wybaczyć przyjaciołom?